Siemanko, mamy piąty odcinek e, naszej se- kolejnej serii, tym razem Kingdom Two Crowns. E, i, I co jest ważne? Ważne jest to, że ważne jest to, że to już jest trzecia wyspa, po- konkretnie początek trzeciej wyspy. Ania tutaj grzecznie, grzecznie zatrudnia ludzi. Ja tu mam builderu, dobra.
Jeleń mi się zmęczył.
To dobrze. Znaczy w sensie tak średnio dobrze, ale okej, do przeżycia. Pamiętasz, co robił ten hermit? Nie, nie pamiętam.
Ja też nie. O nie, znowu trzeba wycinkę zrobić. No.
No, co on zro... Ty, tu jest ten koń, co, co robił ten koń?
E, to nie był ten koń wojenny?
Nie, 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 nie.
To nie pamiętam.
Nie pamiętam, co, od czego był ten koń, ale nie, prze, nie przekonuje mnie jego wygląd. Ja pamiętam, że gryf jest prześwietny i ja gram gryfem od początku do końca. No tak, no zakochałem się w nim po prostu i elo.
Szybciej. Dawać hajsy. Od razu wybuduję na drugą, nie?
No ta, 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 buduj. Buduj, buduj. Dobra, da się tu ulepszyć? Da się, da się. A jakiś tych, tych, tych yy, udziałowców programów Łuk Plus nie, nie, nie zgarnęłaś z prawej strony, jak mogłaś. A tutaj masz o, o, blisko siebie dwa obozy.
Ej, no ale nie jedź mi, bo wszystko, wszystko sobie zagarniesz. A może ja, a może ja sama chciałam tam zwiedzić?
Ale,
To nie jest twoja strona, więc wypad. Au.
ale nie masz hajsu, żeby ich kupić. Yy, przepraszam, nie kupić, tylko wynająć.
No, bądź poprawny politycznie, Pawle. Dawać moje hajsy. No. Widzisz, już mam hajs.
Dobra, ja w lewo miałem skrzynkę, ale miałem wtedy prawie pełny, pełną sakiewkę. Dobra, czy kamien-, chcemy tu kamienny mur robić? Nie.
Chyba już jest za późno. A, dobra. Hola, idzie, bo mi pies szczeka.
Chyba z twojej strony, bo z mojej jeszcze raczej nie. O, dopiero teraz chowają się. No bo oni są mądrzy, jak ten, jak idzie fala, to oni się chowają. E, to jeszcze nie...
Nie, nie, nie. Nie rób.
Nie marnać hajsu?
Nie, na razie nie rób, na wszelki wypadek.
No dobrze.
Dobra, jak będzie dzień, to ja pierwsze co, jadę w lewo po skrzynkę. Mm, więc zostawię ci może trochę hajsu.
Po prostu, nie, po prostu wybuduj ten środek. No, a ja sobie ulepszę tutaj
No dobra.
i lecę.
Że nie wiem, czy zauważyłaś, ale tutaj jest taka sneaky, sneaky wieżyczka. Bardzo wysunięta, także na razie moja strona jest bardzo bezpieczna.
Postawiła się tak daleko po prostu.
Tak, bo... Wy...
A co to jest? Co to było?
Nie wiem, ale kup to.
Chyba mnie nie stać.
Ale tu... Aha, nie, czekaj, bo tu masz skrzynkę, ale to nie jest... To jest z dżemami.
To są diamenty.
Uj, portal potem jest. Kurczę, no. Dobra, moment, ja tu sobie jeszcze dalej pozwiedzam. Dobra, tutaj też mam portal.
Dobra, mam hajsy.
Ok, świetnie.
I wracam, nie? Żeby...
O, tu mam konika bojowego.
Ale chyba i tak nie ma lepszego wieżowca na ten czas. To są chyba jacyś ulepszeni robole.
Budowniczy, a nie, budowniczy.
Dobrze, może być.
No nie, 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 bo on jest... Znaczy właśnie, bo ten, e, ten koń bojowy, on ma taką, on ma taką umiejętność, że e, mogę dać buffa e, jednostkom wokół siebie e, i ten buff daje im przeżycie jednego hita bez utraty czegokolwiek. W sensie tracą wtedy tego buffa. Tylko problem jest taki, i to jest spoko. Tylko problem jest taki, że ten buff em, no dam go iluś tam osobom, ale prawdopodobnie tylko jedna czy dwie osoby dostaną obrażenia w tym czasie, a sam mount jest dosyć wolny. Więc jego umiejętność nie jest porywająca, a e, tracę na szybkości, więc no moim zdaniem jed, jednak dosyć słaby mount. Tak patrząc na, na konkurencję w postaci gryfa. Patrząc na gryfa, to dramat. I tyle.
Nie chcesz. Tutaj on nie chce hajsu. Dobra.
Dlaczego oni nie uciekają?
Uciekają już powoli do tego. No co jest?
Ja tutaj bym bardzo agresywną ekspansję granicy zrobił. O, dobra. I ten łucznik ich powystrzeliwuje raczej. Siup! Odepchnięci. I siup! U, bardzo dobrze. Nie, o nie, o nie. Muszę jeszcze wyciąć drzewka.
A u mnie builder się nie śpieszy.
Widzisz. Nie motywujesz. Powinnaś mu ten, postawić jakąś wódeczkę i powiedzieć, panie, jak dzisiaj to postanie, to wódeczkę otworzymy. A jak nie, to nie.
<laughs>
Wtedy czułby motywację.
Trzeba chyba więcej łuków zbudować. Ale wpierw co? Twoja jest bezpieczna, prawda?
Moja jest bardzo bezpieczna.
Nie stać mnie. Dajcie hajsy, ludzie. No. Brałam podatki i od razu mnie stać, widzisz? Dobra, i będzie jeszcze jeden potrzebny i wtedy automatycznie się ulepszy, nie? A to co, ty tam granicę przesuwasz?
Ta, to ta, bo builderów od razu mam. Ty, no proszę cię tutaj. No tak agresywną ekspansję zrobiłem. Ale to ma duży plus, słuchaj. Bo dzięki temu już mamy statek w granicach.
No spoko, a ja chciałam tu wieżę postawić.
Wiesz? <laughs> Nikt ci nie broni.
No nie, bo zabrałeś mi wszystkich builderów.
A to wszyscy do mnie poszli?
Tak.
No to lipa.
No.
A, tylko farmę mam tutaj. No to lipa. Nie miałem chyba gdzieś farmy pomiędzy.
Ja w teorii mogę też zrobić bardzo agresywną ekspansję. Hmm.
A, żeby była farma w sensownym miejscu, to musiałbym wyciąć obozowisko, a tego nie zrobię. Hmm.
O, jutro zacznę, słuchaj, wycinać drzewa od tej strony.
Bardzo dobrze.
I wtedy przesunie się granica bardzo ładnie i będziemy mogli Bo tutaj jest za daleko jeszcze. Bardzo daleko jest. No to jest dopiero pierwszy obóz, a jeszcze jest drugi. O, i tu pomiędzy nimi jest farma. Można wtedy farmę ładnie zrobić.
Dobra, ja ogólnie nie będę potrzebował raczej już builderów przez dłuższy czas.
A ja potrzebuję hajs tutaj.
Ale ja mam tylko jeden hajs. Ale za to lewa strona jest tak dobrze broniona, że nie musisz się o nią przejmować, martwić.
No super, fajnie, tylko ty rozbudowałeś się tam, a, a ja tutaj znowu bieda, nie? Jakiś standard.
Ja generalnie tak dramatyzuję, ale ona potem będzie miała jednorożca, który sra pieniędzmi.
No i co?
No i dramatyzujesz.
Daj mnie hajs lepiej. Ten też nie ma hajsu. Co za ludzie. Weź go zakochaj. Chodź. Chodź. No przyjdziesz ty? Chodź, chodź.
Dokupiłem ci dwóch builderów i dwóch łuczników.
Hmm.
I zrobiłem wycinkę, słuchaj, bliżej środka, dzięki czemu e, builderzy podeszli z mojej granicy bar do, bardziej do środka, wiesz?
Dobrze. Teraz już im nic nie dawaj, żeby przybiegli jak najszybciej do mnie.
No taki był, taki był plan.
Mm, już w maskach przychodzą i to dość duże fale.
No, ale mamy dużo wojsk.
Paweł, rozbuduj proszę środek, bo jak tak dalej będzie, to przegramy przez to.
Przez co? To może pójść nie tak. Mm, Workerzy tu biegną, od... ale niewielu biegnie w sumie.
No, czterech powinno być.
Dobra, czy stać mnie na środek? Nie, nie stać mnie na środek.
Rozbierz podatki.
Mam lepszy pomysł. Pobędę z tobą na granicy, żeby jakby się na, jakby nadeszła fala, to żeby ją ten odpychnąć.
W końcu przyszli.
W końcu.
Nieroby.
Czemu tego murka nie robiłaś?
Bo za daleko jest. Nie zdążą mi wojska przejść tutaj do tego. Masz trochę.
No dobra, to wystarczy. Mm, ale wolno ten las znika, co nie?
No. I wróć do mnie, żeby uratować naszych ziomków, jak będą wracać.
No, żeby ich asekurować. Dobra, mordo.
O, środek się nam zrobił kamienny, dobrze.
W ogóle mój brat ostatnio zwrócił uwagę, w sensie jego koledzy zwrócili uwagę, że ja mówię do nich mordo i oni się zdziwili, że ja mówię do nich mordo. I było takie wytyfy na, twa- na ich twarzach. I Przemek miał takie wytyfy, czemu ty mówisz do nich mordo? Jest naprawdę aż takie dziwne, że mówię do kogoś mordo.
Oho, fala. A oni nawet nie chcą uciekać jeszcze.
O, ziomek! Ty to jesteś martwy. A Gryf musi coś zjeść.
Jest mój pies.
No ty to uciekaj! Uciekaj! Czemu ty się zatrzymujesz? Czemu ty zawsze tak robisz?
Dobra, nie bulwersuj się i tak ucieknę.
No i ty? No, no ty może i tak, ale twój pies to niespecjalnie. Już nawet w chrobolach, to już y, ciężko pracujących robot- pracownikach fizycznych już nawet nie chcę nic wspominać. No i widzicie, gdyby nie Gryf, to naszych trzech pracowników... <gasps>
Nie odpychuj się.
Nie, bo odpychłem w lewo, a nie w prawo. Naszych trzech pra- pracowników fizycznych, no, dostałoby po łbie.
I okradliby ich z narzędzi, a tego oczywiście nie chcemy. Dobra, rozumiem, że po twojej stronie z... No ty, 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 idź, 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 idź. Czemu ty tak zwlekasz? Ty to już powinnaś ten... Tam im, im kazać, oni już powinni biec.
No.
Cash, cash. Hmm. Nie pogardziłbym, jakby tutaj kilku podeszło.
Ej, no co ty robisz?
No nie, mamy ich wystarczająco.
Zabierasz mi moich workerów.
Mam ich pięciu, mam ich co najmniej. W związku z tym nie ma szans, że ci zabrałem. Zobacz, ja mam dwóch, ty masz trzech i wszyscy są szczęśliwi. Oprócz ciebie, bo ty tylko narzekasz.
Skonfiskować.
Nie.
Ale to mógłbyś kupić tamtego tego.
Nie mam dżemów.
Wiem, ale ja nie wiem, czy ja mam wystarczająco.
Masz, na pewno masz.
Nie każ trzech,
Ale czemu? Co się ma...
bo mój worker zacznie biec do ciebie. Będzie krwawa noc.
To brzmiało źle. Jakby jeszcze tu mi się wieżyczkę udało postawić, ale nie uda mi się.
Ziomek, uciekaj. Dobra, nie zrozum mnie źle, Paweł, ale ja spadam do bazy.
No nie, no co ty, nie sprzedawaj ich.
Oni się sami sprzedali.
No ja mam chociaż katapultę, o ile się zdążę zrobić. I mogę tutaj pikiniera kupić.
No, generalnie jak będzie atak z mojej strony, to przegraliśmy.
No to ja biegnę, ja jadę do ciebie, bo moja strona se poradzi raczej. Nie ma, raczej nie widzę opcji, żeby sobie nie dała rady. Podczas gdy twoja jest pod znakiem zapytania.
Od mojej biegną, bo robol ten, znaczy ten. Od mojej jest.
Muszę spytać, czemu nie ulepszyłaś tego murku? A poza tym daliśmy radę.
Dobra.
Dobra, e, idź w lewo, idź w lewo kupić tamtego ziomeczka.
Środek kupię.
No dobra, to, to jest swoją drogą, ale tam za dżemem miałaś coś kupić.
Ta, idę już.
Co ty tu chciałaś zrobić?
Możesz postawić wieżę na razie.
A ten mur?
No dobra, postaw. I od razu na dwójkę ulepsz, nie? Wtedy.
No myślę, że nawet na trójkę od razu byśmy zrobili.
Czekaj, to było to.
Tak.
To był kucharz.
A to był ten ziomek, który bejtował ludzi.
Tak, to był kucharz.
Ta, bo, bo on generalnie robi ten...
Chleb. I wtedy...
Robi chleb i wtedy y, tam z obozów na jakąś odległość przychodzą i mm, nie trzeba iść po tych ludzi, którzy chcą skorzystać z łuka plusa.
Oddaj. Biednemu zabrał. Co za ziomek. Dobra, i jak to się robiło? Jak to się stawiało? Bo ja nie pamiętam.
Nie no, musiałeś go mieć na sobie, ale to się którąś, to się chyba którąś wieżę ulepszało. To ona musiała mieć któryś tam poziom, także na razie tego nie zrobimy.
Hmm. No dobrze.
Dobra, ja ci tutaj do trójki ulepszam.
Ok, a ja bym potrzebowała...
Idą już, to bardzo dobrze, że idą.
No generalnie w takim tempie to nie zdążę.
Zdążą. Ważniejsza sprawa jest taka, że tu jest wieża zewnętrzna postawiona,
Do której nikt nie przyszedł.
do której jeszcze nikt nie przyszedł. Skąd wiedziałaś?
Nie zdążą dobiec.
No właśnie, bo te... O, ten zdąży.
No super, ale on jest jeden.
Ty, ale on jest na zewnętrznej wieży, on przecież wybije pół, pół grupy.
A pół zniszczy mur,
Nie, jeżeli kupisz katapultę.
na którą mnie nie stać.
A, no to trzeba było powiedzieć, że ci nie stać na katapultę, bym ci ją kupił. Dobra. W ogóle jak ktoś, jak ktoś gra, yy, to taki protip, no bo ogólnie obo, takie obozowisko, żeby, nie, żeby zniknęło, musi stracić drzewa po jednej ze stron. Wszystkie, tak? Ale jeżeli, jeżeli znajdziemy kraniec lasu i, pod, i zaczniemy jakby go karczować i zostanie przynajmniej jedno drzewo, to możemy mieć sytuację taką jak tutaj, że obozowisko tych, tych ludzi jest w murach. I wtedy takie obozowisko jest bezpieczne, bo tam się nic nie stanie. Oni mogą sobie iść nawet ten, nawet, nawet tam mogą się turlać i tak się doturlają do domciu, bo nie ma, nie, nie mają żadnego, żad-, żadnego wroga, nie? Po drodze.
Kup łuki.
Bo teraz to już dobiegam do lewej granicy. Chcę podatki zebrać. Mało tych podatków. Jestem niezadowolony.
Już w ogóle nie było fali.
No to tym bardziej powinno być du-, ten, powinno być dużo pieniędzy. Nie, ty ich usprawiedliwiasz jakimś brakiem fali.
Dobra, Paweł.
Dobra. To by było na tyle w tym odcineczku. Eee, napiszcie w komentarzu może, co wam się, co, co wam się podoba w tej serii, może coś wam się nie podoba. Eee, to może jeszcze zdążymy to zmienić, zanim nagramy całą serię. Znając nas, to pewnie tak będzie, że nie zdążymy, ale może, może się uda. Ym, no, a tymczasem trzymajcie się i do kolejnego odcineczka, czy to Kingdoma, czy to patchnotów, czy to czegoś innego. Na razie, pa pa i, i nie zapomnijcie o lajku i subie z dzwoneczkiem.
Pa, pa.
Elo.